Czekajcie, krzyż, krzyż, krzyż.
Aaaa! Jezus, kur... Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Boże, on już... Przepraszam, czy wy nam coś zostawicie, czy wszystko sobie wzięliście?
No
A co to,
Też
przecież Agi jeszcze nie
kradzieje?
jeszcze Aga nie przyszła.
załadowało, tu nic nie ma.
Aha, dobra.
Bo już...
Rzeczywiście, Agi mózgu nie ma.
A ten już się pluje, nie?
Tomek, jesteś brzydki strasznie.
Wiesz co?
O Jezu, jakie to głośne jest.
O, jest i Agnieszka.
O, cześć!
Nasz duch nazywa się Joseph Thompson.
Ej, czemu...
O, Joseph Thompson.
Ej, a czemu mamy takie dziwne...
Poczekajcie, moment, poczekajcie, halo, halo. My się tu musimy podzielić jakoś.
Ja biorę to.
Aga?
Ulka z krzyżem!
Poczekajcie, jak wygląda?
Dwie drużyny.
Aga się wygięło.
Aga.
To.
Halo, dwie drużyny. Ja biorę, kto idzie ze mną? Co wy robicie? A jak to się robi?
No do tyłu patrz, patrz.
A.
Wojtek, patrz, ja wziąłem latarkę i wziąłem tego boksa.
W dół? Ja mam krzyż.
A ja co mam wziąć?
Ja wziąłem latarkę też, więc latarek... Nie, ty wziąłeś, Tomek, a, nie.
Wziąłem
Ju.
Nie wziąłeś latarki.
latarkę.
Ju.
Ju.
To zaraz, to ile my mamy latarek?
No jest nas więcej, bo jest nas więcej.
Dwie.
Ej, a mogę nagrywać?
Nie, to ja też mam latarkę. Możesz.
Co się pytasz, że wszystko nagrywam?
Dziękuję.
Są dwie latarki.
To ja też mam latarkę. To są
Są dwie
A to ja co mam wziąć?
trzy latarki, no to niech ktoś...
Jak się bierze?
Pod E.
Ula, idziesz ze mną, czy Aga idziesz ze mną?
Ja nie wiem, gdzie idę i ja nie wiem, nie znam się.
Dobra, zrobimy tak. Ja biorę jeszcze latarkę UV i biorę detektor.
Ja mam też detektor.
Nie, biorę termometr.
Boże, weźcie mi wytłumaczcie, co ja mam brać.
Aga, ty masz latarkę, weź notatnik.
Ula, idziesz ze mną?
Kuźwa, notatnik?
Mogę iść.
To ja mam latarkę i mam ten czujnik, tego boksa.
Czyli Aga idzie ze mną, tak?
No.
Ja nie wiem, czy ja idę.
Możemy tak zrobić, no.
Idziesz ze mną.
<laughs> Znaczy, poczekaj,
Dobra, to ty masz to.
Ula, chyba że weź ten.
Wojtek, bo jeszcze się nie zastanowiłam.
Aga, chodź.
<laughs> Ale
Ula,
Weź jeszcze to.
poczekaj, bo jeszcze nie.
Ula.
To jeszcze weź tutaj.
Ja tańczę. Co tam?
Aga, weź ten do rozmawiania z duchem.
Co to? Które? A kto, co to?
To tutaj na górze, Aguś, tutaj na tym.
Ula, możesz mieć trzy rzeczy.
Co?
Wziąłem jeszcze radio.
Nie mogę już.
Możesz jeszcze coś... To co ty wzięłaś?
Pod E.
A bo ty aparat wzięłaś, wyrzuć go pod F.
Nie wiem. Jak się robi?
Nie pod G?
Pod G, sorry.
Pod G.
I weź to do gadania z duchami.
Ula, to może ty weź aparat, to zostawimy go w domu. Zostawiamy kamery.
Dobra, to czekajcie.
Dobra.
Mam krzyż.
Agnieszko, ogólnie tutaj
Mam aparat.
Ja się boję.
możemy potem przychodzić, patrzeć na całkowitą aktywność.
Słuchajcie, halo.
No.
Nasz duch nazywa się Joseph Thompson.
Joseph Thompson.
Pamiętajcie.
I musimy do niego gadać, tak?
Musimy... Tak, musimy znaleźć ducha, musimy oczyścić, no to nie mamy tych samoczysticów, musimy zrobić zdjęcie duchowi i znaleźć dowody. Czy wy macie podwójny ten wykrywacz fal? Tak.
To to, co ja trzymam?
Ja mam.
Mhm. To wiecie co?
No to nie potrzebujemy dwóch.
To zrobimy tak, ja zostawię termometr i wezmę ten wykrywacz.
Nie, tutaj.
Ula, położysz go?
Czekaj, już go odkładam.
O czym wy do mnie gadacie?
Joseph Thompson.
Dobra, idziemy.
Dobra, to ja biorę temperaturę.
Wziął ktoś klucze? Nie wziął nikt.
Nie, też.
Ej, a czemu mi się to samo
Wziąłem.
Chodź, Aga.
zmienia?
Czekajcie, Joseph Thompson.
Kółeczkiem od myszki zmieniasz.
Joseph Thompson.
Ale czemu to samo się zmienia?
Nie no.
A bo to jest do rozmawiania z duchem.
Ale mogę się bać i mogę krzyczeć?
Nie.
Możesz.
Było coś o temperaturze, albo że on czegoś nie lubi?
O.
Tak, nie lubi imienia i nazwiska.
Nie.
Znaczy tu się biega też w tej grze?
Lepiej nie.
Chodź.
Teoretycznie pod shiftem, ale to nic nie daje.
Dobra. Okej, na razie zapalmy światło.
<gasps> Jezu, nie.
<laughs> No chodź.
Dobra. Czekajcie, czekajcie.
Ale tu jest głośno, ale śmieszne tej.
Czekajcie, czekajcie. Chodź, Aga, chodź.
No, ale tak nie... O, ale tu głośno jest.
Hello?
Dobra, cicho. Joseph Thompson.
<laughs>
Are you here?
Co nie pisało nie wymawiać go z imienia?
Ale mam ciarki.
Joseph Thompson. If you are here, turn off lights.
Może jednak nie? O, jest.
Kto zamknął drzwi?
Ja. Nie ma go tu.
Dlaczego?
Dobra, wyjdziecie na górę, my idziemy za Agą na dół. Chodź, Aga.
Tomek, czy ty masz latarkę?
<laughs> Chodź.
A czekaj, który to ty?
Aguś, chodź tu.
Ty?
Mam.
Tak? I jakie ty masz rzeczy?
Dobra, no.
Pokaż.
Hello?
<laughs> Wojtek.
Can you hear me?
No, scrolluj, <laughs> scrolluj.
Wojtek.
Jezu, ja za dużo po angielsku, Ulka, to
Masz notes i coś jeszcze masz?
Tomek,
nie to.
Latarkę.
zostałam w ciemności. Tomek!
Dobra, Aga, weź to
Nie masz latarki?
No skąd mam mieć latarkę?
i naciśnij sobie T.
Masz, kliknij te.
Te?
T.
No.
No i nie mam.
I wtedy po prostu trzymasz drugą latarkę jakby. Masz jako dodatkową.
<laughs> Wojtek, ja się posikam.
Ja nie mam latarki w ogóle, Tomek. Zapal mi światło, tu jest światło, kuźwa.
Dobra.
Zapaliłem.
Czekaj, czekaj, Aga, czekaj.
Ej, Jezu.
Zgasiłaś.
Czekaj.
Wojtek.
Ej, on już wyłączył światła.
Mamy wodę, mamy wodę, mamy wodę.
No i co?
To czekajcie, macie aparat?
Hello?
Joseph Thompson, are you here?
Nie, nie wołaj go po imieniu.
Gdzie jesteście? Dobra, widzę was.
If you're here, turn off lights.
Kuźwa. Jezus! Ulko!
Nie ten aparat.
O Jezu.
Ale mamy.
Ja nie mogę grać w tą grę.
To Ula, to słuchajcie.
Jest tu! Jest tu!
Jest.
Gdzie?
Cholera!
Co?
Jest.
A jest u mnie! Jest tu!
Mam krzyż? Mam krzyż? I nie zawaham się go użyć.
Ej, weź się!
Dobra, dobra, czekajcie.
Kuźwa!
Musimy...
Jest na dwójce.
Krzyżem go pacnę, przysięgam.
O.
Tak, jest.
Nie!
Jezu, kto to jest?
No, co? Ulka!
Co wy robicie?
No kuźwa, ona mnie straszy!
Bo Tomek, kto tu przyszedł?
Dobra, idźcie po ten aparat, my tu zaczekamy.
Hello? Jest tu, jest tu w drzwiach.
Oj!
Gdzie jest?
Piąty poziom. Piąty poziom. Wyjdźcie stamtąd.
Jest w drzwiach.
Wyjdźcie stamtąd szybko.
Gdzie tu?
Ten krzyż mnie uratuje.
No scary. Ja...
On tu jest.
O. Danke.
Jest, jest tu.
Wiecie co ja dopiero...
Czekajcie, idę po aparat.
Jak się...
Kto mi zamknął drzwi?
Poczekaj, zobacz. Jest ślad. Jest ślad. Jest ślad UV.
Nie widzę.
Na drzwiach. Dobra.
Jest.
Czekajcie, idę po aparat, biegnę po aparat.
Pod J. Idź. Na pewno już mamy fingerprintsy i na pewno mamy spotkanie piątego stopnia.
To już go nie ma, mogę otworzyć?
Czy mogę się zapytać, jak się otwiera różne rzeczy?
Ja.
Prawym przyciskiem, lewym przyciskiem i przyciągasz do siebie.
A czy... Aha. Myślałem, że chcesz się jego spytać.
Tak, wypad aparacie jeden i dać mi aparat drugi.
What?
Zrobimy sobie selfie?
O.
O Boże, tam jest piwnica.
Dobra.
Nie, co tam jest?
Tak, zaraz tam pójdziemy. My...
Nie!
Ha!
Halo?
Zróbcie zdjęcie.
To kto to powiedział?
Cicho.
Kuźwa.
Czekajcie, już idę z aparatem, już, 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 już.
Can you hear me?
Are you here? If yes, turn off lights.
Dobra, tylko wy tym fioletowym musicie mi poświecić na drzwi, żeby to było widać, żebym ja mogła zrobić fotkę.
Znaczy, on może mi powiedzieć, bo mam radio włączone.
Dlaczego mnie nie słuchacie nikt?
Halo?
Rób zdjęcie.
A czy on kiedyś wyjdzie i będzie coś nam robił?
Halo?
Dobra, mamy to. Bardzo możliwe.
Dobra, a ten ślad na drzwiach? To co to było?
Tak, to trzeba też, chodź tu, Tomek, wyjdź.
Can you hear me?
Musicie mi...
Can you hear me?
Zrób zdjęcie.
Tomek, odejdź, bo mi zasłaniasz.
Dobra, mamy to.
Okej.
Okej, rozdzielamy się, my z Agą idziemy do piwni.
A co ja robię tym czymś, co trzymam w łapce?
Tu rozmawiasz z duchem.
Dobra, wracam do mojego krzyża.
Co?
Halo?
Wojtek, ja nie chcę iść do piwnicy.
Chodź, nie bój się.
Halo?
Tomek, przestań gadać z drzwiami!
On chyba coś powiedział.
Zapieprzę.
Dobra.
Czekajcie. Halo?
Teraz Aga, czekaj. If you're here, give us a sign.
<gasps> Co to było?
Jezus, no! Nie, ja nie mogę z tego wytrzymać.
Ja to słyszałam.
Ula. A Magda.
Give us a sign.
Boże!
Tomek, przerywa cię strasznie.
Halo?
Aga.
<laughs>
Dobra, ale mamy już dwie rzeczy. Aga, ty masz to pisadełko, tak?
Z kim ja jestem? Ula.
No mam.
Tomek, zapal mi światło w tym pokoju.
Chodź, wyjdź.
Chodź wyjdź.
A, to jest garaż, o shit.
Jest.
Boże.
Kto
Wyłączył?
To on, to on, to on.
zgasił?
Ogólnie wyłączył.
To on.
Chodźcie do kuchni.
Idziemy do kuchni.
Halo?
Tomek, ja nic nie widzę.
Can you hear me?
<laughs>
Trzeba iść do garażu, włączyć zasilanie.
Nie znam nic więcej po angielsku.
Jezu, nie, ja nie mogę w to... Sięgam, nie, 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 nie.
Ej, ja stoję dupą przy otwartych drzwiach, najwyżej się będę...
Chodź, Aga, chodź.
Ja nie wiem, jak pytania składać po angielsku, no.
Oj.
Co?
Tomek, zostawiłeś mnie samą.
W piwnicy jest do wyłączenia. Tomek, ty masz się trzymać Agi, Ulki.
No!
A Ulka.
Tomek, gdzie ty?
A co to nie można w pojedynkę?
Ula!
Lepiej nie.
No nie, bo przecież ja za... O, kto tu jest?
To ja!
My.
Jezus! Ja pierkur.
Chodź, Aga, chodź.
Widziałam.
No przestańcie!
Czy cień widziałaś?
Nie widziałam, kurde.
Wojtek...
<laughs>
Spokojnie, chodź. Musimy włączyć zasilanie w domu.
A to nie jest w garażu?
Nie ma, nie było w garażu. To jest randomowo.
Dobra, mam krzyż.
To Ula, chodź
Co nie rzutuję?
Ale wiecie co?
za mną.
Tomek!
Chodź do garażu.
A co ja mam robić, jak to coś będzie biegło?
Ale wiecie co? Zasilania w piwnicy też nie ma.
Poczekaj, cofaj się.
No to musi być w garażu. Tomek, wiesz, że ja nie widzę, jak ja idę przodem.
Czekaj, bo tu mamy... Tu jest napięcie.
Tomek!
Please turn on lights.
On jest w ubikacji dalej.
Tomek, przestań, chodź tu.
O, Jezus Maria,
Please turn on lights.
Jezus, Boże!
<laughs> Wojtek wylazł.
Kuźwa! Przestańcie, kurde, no!
Czy rozstawił ktoś kamerę?
Wojtek jest impostorem.
Nie, musimy znaleźć włączenie zasilania.
O, Jezu, aż mnie ciary. To jest chore.
Ej, ja idę w ciemności jak do... To.
Ej, zgubiłam Wojtka. Gdzie jest Wojtek?
Dobra, nie, on jest dalej w tym kiblu.
Wojtek, zgubiłam cię.
Aga, musisz iść tam, w tamtym... No, prosto, prosto, prosto.
Halo?
Ja idę za tobą.
Can you hear me?
Maria. O, dobra.
Jezu.
Nie ma zasilania. Ja nie wiem, gdzie jest zasilanie.
Woda się zaczęła chyba lać.
Ona się cały czas leje.
Jak może nie być zasilania?
To jest chore.
Halo?
Please turn on lights. If you're here, turn on lights, please.
Jak on się nazywa?
Nie, bo nie mówić mu.
Nie możemy powiedzieć.
Nie możemy mówić?
We are your friends. Please turn on lights.
Wyszedł z kibla, nie ma go już tam.
Tego tam nie było przez dłuższy czas.
Nie był przed chwilą jeszcze, bo tam się świeciły.
Był, bo pipkało ten.
To pipka, jeżeli chodzi o jest jakakolwiek ta. Jakakolwiek.
O, jest na 5!
Jezu!
Boże!
Jezu!
On tu jest. We are your friends. Please hear us.
Szczerze, ta gra jest chora. Ej, tu...
Can you hear me?
Please turn on lights. We are your friends. Give us a sign.
Mów do niego, żeby mówił. Mam radio włączone.
Talk to us.
Długo nie ma, bo jest 19 stopni.
A. Talk to us. Nie powiem sobie, bo aż powiem.
Nie, musimy znaleźć włącznik.
O!
To... Co? Jezu.
To jest.
Talk to us. Bite.
<laughs> Tomek.
On tu był przed chwilą.
A skąd wiesz?
We are your friends. Give us a sign. Nie, musimy znaleźć zasilanie.
Talk to us.
Zostałem...
Ula, jestem przy tobie.
Tomek.
Jestem na górze, chodźcie na górę.
Dobra?
Na górę?
Tak.
O to dobra, to niech one idą na górę, Ula.
We are your friends.
No i
No to czekaj,
Please
poszła.
Tomek.
turn on lights.
Chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Ula, masz to urządzenie do tego, na... Ty masz termometr, to czekaj.
Mam termometr, mam krzyż i mam aparat.
Ej, tu można się chować.
Weź to, co rzuciłem.
Tomek, przerywa cię.
Weź to, co rzuciłem.
No ale to ja coś muszę wyrzucić.
Tam Aga nic nie ma.
Czekaj.
To ja wezmę termometr.
Tu wszędzie byłeś?
Tak, no szukam źródła zasilania.
Tego nie mogę... Nie mogę tego podnieść, Tomek.
A jak to wygląda?
Czekaj, się muszę odsunąć chyba, no.
No taka skrzynka z prądem, tam się taka czerwona dioda na tym pali.
Czekaj, to jest... Czym to wzięłaś?
Pod E. Tylko musisz tym kółeczkiem nacelować na to i pod E.
We are your friends. Please turn on light.
Jak to się kłóca?
Ale nie kucaj, po prostu spójrz w dół maksymalnie.
O kurde, zgasiłem to wszystko.
Tomek, zapal latarkę!
Ej, tu nie ma nigdzie źródła, żeby włączyć zasilanie.
O dobra, mam. Ula? Idź przede mną. Aha, no musisz iść przede mną.
Sam se idź.
<laughs> Powiedz, gdzie ci się kulka zaczyna świecić.
Aga, chodź, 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 Aga.
Ja sprawdzam, czy w szafach nie ma butów.
We are your friends. Please give us a sign.
Aga, nie na tym ta gra polega.
Turn on lights.
Ja pierkur.
Dobra, my z Agą wyjdziemy na zewnątrz, żeby zobaczyć, czy można coś
Hello? Can you hear me?
Tomek, Tomek.
Co?
włączyć.
Co?
Nie wiem, gdzie jesteś?
O,
Nie widzę.
Dobra,
moje
Boże, no jestem przy tobie.
Aga,
uszy.
Ile masz kulek?
chodź na chwilę, wejdziemy do tego.
Jedną.
O to co panikujesz?
Było straszne.
O Boże, widziałam twoje zęby.
Chodź tu.
Halo?
No, ja się wcale nie dziwię, że było ostro.
Czemu?
Co?
Była na dziesiątce przez pewien czas.
O kurwa tej.
Możemy iść do samochodu też, proszę.
Boże, Wojtek, ja się już prawie posłałem czas.
Muszę odsapnąć.
<laughs> Ja też idę do auta, czekajcie, muszę wyzłapać oddech.
Ale musimy znaleźć źródło zasilania, kurczę.
A co to jest tu? Guga Gamerka 59?
To jest sanity.
Lutieni?
Twój mózg.
Twój, tak. Twoja poczytalność na ten moment.
A czemu moja poczytalność jest najgorsza? 62.
A ile ja mam?
Bo najwięcej panikujesz.
Ale słuchajcie, mamy problem, bo ja nie widzę nigdzie, żeby włączyć prąd.
Wojtek, ty masz jakąś kamerę rozstawioną w domu?
Nie.
Ej, właśnie, może ustawmy gdzieś kamerę, tylko ja nie mam...
Poczekajcie. Dobra, wezmę...
Sorry, ale krzyk.
Dobra, Aga, chodź, poszukamy tego wyłącznika. Aga, chodź.
Dobra, wziąłem aparat, biorę jeden.
Rośnie, rośnie, jest gdzieś w domu, coś robi w domu.
Coś robię domu, chodźcie.
Ja bym powiedziała, co?
Łapiemy skurczyby bąka.
<laughs> Rośnie, rośnie.
Brakuje nam, słuchajcie, brakuje nam tylko jedna zagadka.
Brakuje nam tylko jedna zagadka? To w ogóle po polskiemu nie.
A co tam zostało na tablicy? Poczekajcie na mnie. Czekajcie, ja zobaczę.
O Jezus, aż ten dźwięk.
Kto ma termometr?
Zostawiłem w aucie.
Czekajcie.
Ej, no sam to nie wejdę, was chyba pokrztał. Aga, chodź.
Ej, mówiłam, żeby kupić te pałki świecące, to mnie nikt nie słuchał.
Aga.
No dobra, mam termometr.
Give us a sign.
Ty, coś ci sobie taki sign.
Musimy zrobić zdjęcie ducha.
Ja nie chcę tu wchodzić, bo tu są dziwne odgłosy, no.
No to będzie największym problemem.
O Jezu.
Dobra, musimy znaleźć miejsce, w którym jest najzimniej.
Aga.
To.
Musimy ustalić typ i zrobić mu zdjęcie. Nie zostawiajcie mnie tylko.
Boże, kot mnie przestraszył.
Tomek.
A jak jest zapalić światło?
Turn on lights.
Ej, wyrzuciłam, Boże.
Jak tu się kamera obraca?
Jak to się bierze?
Dobra, jak on się nazywa?
Nie wiem, czy chcę powiedzieć.
Thomas Anderson.
No dobra, wiesz co.
Ej, co nie rzutuje?
Wojtek, nie mogę kamery zostawić.
Jak się zapala światło?
G?
Ula, jak się zapala?
Pod T.
No super.
Te?
Pod T latarkę, jeżeli macie.
Pod T, ale tak.
Mam? O, dobra.
Ja nie mam. Kurde.
Give us a sign. Nie, musimy zapalić światło.
Czekajcie. O, Jezu! Ula!
Co to było? Co to był za szur?
To nie był mój.
Ja nie mogę grać w tę grę.
Tomek, czy to był twój kot?
To nie był też mój.
Nie. <laughs> Nie.
Przestańcie!
Jezu, to ja ginę, ja ginę, ja nie chcę, to ja zginę.
To?
Spokojnie.
Daj, ja się puszczę tą kamerę, co mam postawić tej?
Spokojnie, kuźwa,
Give us a sign.
No i super.
ostatni raz jak usłyszałam szmer, to mnie powyginało na podłodze.
<laughs> Ula, nie rozśmieszaj mnie teraz.
Are you here, Thomas Anderson?
Wojtek! O Jezus Maria. O Jezu, drzwi się zamknęły.
Jest. On tu jest.
Kto? Możemy iść, ja idę. Jezu!
We are your friends.
<laughs>
Jest. Jest.
Kuźwa!
Kogo zabił?
<laughs>
Kto zginął?
Kogo zabił? Agę.
Aga. O kurwa, widziałam go, przepraszam! Czekajcie, krzyż, krzyż, krzyż!
A! Jezus, kurwa!
O Jezus.
Wydupiaj!
Ja pierdolę.
Ale spierdolił!
On przenika przez ściany.
Widział, on miał pałę.
Ta gra jest chora.
<laughs> No
On przenika... O, dobra,
On miał być.
ja centralnie w jego ryj!
wychodzimy, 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 wychodzimy.
Kuźwa.
Ta gra jest chora.
To jest drzwi. <laughs>
Czemu mnie wzięło?
Byłaś najbliżej.
Powiem wam,
5 do jednej interesu byłam
<clears throat>
Aga!
bliżej drzwi chyba, kuźwa.
Aga, stul ciapę. Ej, on jest mniej straszny, jak on cię zabije, niż jak go widzisz.
Tak.
O, a widziałaś go?
O, tak!
Jezu, jaka aktywność!
A dlaczego ja go nie widziałam?
O, kuźwa.
No bo ja go wezwałem.
Ja widziałam tylko jego łapy.
Zobaczyłem jego pałę, wszystko.
<laughs> Jego
<laughs>
On chodzi z baseballem.
Kuźwa, pierniczę tą pieprzoną kamerę.
Ej, a czy wy mnie widzicie jako ten? Jako ducha?
Nie.
Nie.
Ale ja was widzę.
Tak, ty nas widzisz.
<laughs> Widzę, jak Tomek się wypina.
Boże, poczekaj, bo ja biorę zeszyt.
O Boże, to jest straszne. <laughs>
O Boże, Ula, chodź.
Kuźwa.
Ej, to może ja aparat... A mogłam gnojowi zrobić zdjęcie, ale spanikowałam.
Aga, ty możesz chodzić. Aha, bo to twoje zwłoki.
Słuchajcie.
No ja za wami chodzę. <laughs> Super. Dlaczego mnie? To było straszne, kuźwa.
Kurczę, który to może być?
No i co to daje?
Dobra.
Ja nie żyję i co?
Coś są dziwne odgłosy w kuchni.
Słuchajcie, może być Banshee albo Revenant.
Wojtek, a ja...
Ja bym proponował, żeby to był chyba... Temperatura na pewno nie spadła, więc to...
Nie, bo ja chodziłam z tym. Ona się tak
Ktoś
Jezus Maria.
utrzymywała.
napisał. Nie wiem, nie sprawdziliśmy, czy coś było napisane. Fingerprintsy były, Spirit Box. Nie, EMV.
Nie gadaliśmy przez Spirit Boxa.
No, aparat.
A co ja mogę robić jako duch?
To moi drodzy, to będzie...
Możesz spotkać się z upiorem.
Mogę do niego pójść?
To będzie Revenant.
No, możesz go znaleźć.
Nie ma innej możliwości.
Aga, nie ma go w kuchni?
Wracamy. Już kończymy misję, halo.
To czekaj, książek nie bierzemy?
Nie, to zostaje.
Dobra, wychodzimy.
<laughs> Zrobiłam ci zdjęcie, Tomek.
Ja.
Boże, serio, ja mogę go zobaczyć? O Jezu!
Ja tobie też.
O, kuźwa.
Aga, to było zdjęcie. Aga, gdzie stoisz? Stań przed autem. Tak, tam gdzie Ulga ta stoi.
No, nie. Ale nie, jestem w domu.
Nie, nie będzie jej widać.
Aha.
Nie będzie jej widać, nie.
A to odjeżdżamy.
Jak odjeżdżacie, zostawiacie mnie?
Pa, Aguś.
A, Guś.
No ty już jesteś w trybie ducha, więc...
No, jak to?
O Boże, ale się posrałem.
Co to się zrobiło?
No, dobrze mi się wydawało.
A co wy zrobiliście teraz?
Revenant. No, skończyliśmy.
To byliśmy 25.
A dlaczego?
Mam 30 XP.
Wytłumaczcie mi,
No bo
O.
dlaczego.
zidentyfikowaliśmy ducha, bo tutaj masz poszlaki, czyli na przykład mieliśmy tą rączkę taką, która była pod UV pokazana.
Mieliśmy też ducha na ryju.
Tak.
Co tam jeszcze było?
Konkretnie ja.
Było jeszcze...
Nie, konkretnie my.
Jeszcze to spotkanie piątego stopnia tym czujnikiem było.
Była woda w umywalce.
Zdjęcie, woda.
Była woda. Dobra.